Witam w moim drugim odcinku, w którym pokażę śmieszne kawałki, które nakręciliśmy z moim kolegą Jokerem. No to zapraszamy do oglądania. Siema, Zbychu.
Siema, Piotrek.
Co tam u ciebie?
A, dostałem pod choinkę fajnego iPoda, zobacz. Rzucę ci go.
Ale fajne!
Poglądaj.
Uuu, a czemu w takiej teczce?
A pokażę ci go w akcji? Co?
Co mówisz?
Pokazać ci go w akcji?
Możesz pokazać.
To chodź. Tak się z niego cieszę. Tu już dużo funkcji. Wybuchanie bomby w 5 sekund. No dobra, 45 sekund. Itp.
A.
Popatrz, to się robi tak. Ale ja nie wiem, jak ją teraz wyłączyć.
O lol!
Ej, nie uciekaj, zostań, ona nic ci nie zrobi.
No dobra. Ale na pewno?
Ej, tylko ty nią umiesz rozbroić, musisz stanąć tu i nic nie robić. I musisz poczekać, aż się skończy czas.
Dobra. Dobra.
Wtedy skończy się bateria.
No dobra.
Poczekaj, a ja idę po picie.
Dobra, poczekam.
Chcesz Kubusia?
Przynieś coś do jedzenia. Zaraz koniec czasu. O kurde! Ale urwał!
Ostatnia noc, splecione ręce, totalny szok.
Dobre! Dobry iPod.
Ostatnia noc, przy twarzy twarz, nadziei wzrok.
Siema.
Siema, co tam u ciebie?
A spoko. Pokażę ci coś?
Co?
Patrz, jaki nożyk dostałem od babci. A wiesz po co?
Ja też mam taki sam, identyczny, zobacz.
Ta.
Pobawimy się?
A wiesz, dlaczego dostałem od babci? Żeby zadźgać dziadka.
Nie. No i co, musisz sobie wyciągnąć?
No. Muszę mu obciąć jaja.
Daj ci pomogę. Pomóc ci?
No. Ała!
O, kolego, nie. Proszę bardzo, nie, nie umieraj.
Au! Odleciałem.
Mocą na scenę wjeżdża Diop Skype.
O, siema, Piotruś.
Witaj znowu.
O, widzę, że nową czapkę sobie, czepek na głowę sobie kupiłeś.
No. A wiesz dlaczego?
Czemu?
Bo zła pogoda, jest za gorąco.
<laughs> Ale masz oczy brudne, idź się umyj, bo śmierdzi.
A po co ci taki ten hełm? Fajny. Mogę ci go pożyczyć? Nie.
No idź, bo śmierdzi.
Uciekaj. Nie uciekaj!
Śmierdzi.
Nie, masz mydło, umyj mnie, proszę.
No dobra, daj. Nie mogę podnieść, tak śmierdzi. Ała.
No bo użyję nożyczka.
Nie, śmierdzisz.
No tu masz po jajach.
O ty śmierdzielu.
Przyłącz się do klubu, nie spisujemy umów i nic nam nie ślubuj. Odejdziesz, kiedy chcesz i nic się nie
Chodź, coś ci pokażę. Chodź, coś ci pokażę. Patrz, patrz na to.
No jestem, co mówiłeś?
Patrz, zabiję cię zaraz. Idź tam stań, zaraz ci coś pokażę. Tylko nie strzelaj we mnie.
Tam na dół?
Nie strzelaj.
Auć.
No walnij mnie raz, bo muszę coś zobaczyć. Dwa razy mnie walnij. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Dobra, dobra, spoko, idź tam, bo musiałem mieć trochę mniej HP. Patrz, coś ci pokażę. Patrz, jak się rozpędzę i doskoczę do ciebie. I cię jeszcze heada ci zawalę w górze. Patrz.
Naprawdę? To ja się chowam.
Nie! Ja do ciebie doskoczę. Aaaa! Ała!
Ostatnia noc, splecione ręce, totalny szok.
Nie dam się zabić.
Ostatni dzień, ostatnia noc, przy twarzy twarz, nadziei wzrok.
Patrz, co se kupiłem. Mama mi kupiła.
A, uciekam, mama mnie bije. A,
Zobacz, chodź tu do pokoju tego. Patrz, co kupiłem.
mama mnie bije.
Wiesz dlaczego to?
Nie.
Żeby ochronić cię przed ocenami w szkole.
Wo. Daj pożyczyć. No daj. No bo ja mam mało HP. Wo.
Fajna, nie?
Wygodne. A do czego to służy?
Nie wiem. Można se ochronić. Oj? Jednak nie. Zepsuta. O, mam twoje M4. Patrz, jakie fajne. A nie, może to MP5? Nie wiem. Nie odróżniam tych broni. Patrz. Patrz. O, iPod nowy.
No. Tamten się popsuł.
No.
A wiesz, że to jest CS? A wiesz, o co tu chodzi?
Nie.
No, że ja jestem terrorystą, nie?
No. A jestem robaczkiem.
A ty antyterrorystą. No i tu o to chodzi, że terroryści powieszają antyterrorystów za jaja. Albo strzelają im headshoty. Patrz, pokażę ci. Ile masz jeszcze HP to?
22.
A teraz to robi się tak.
Ała!
Buchoho.
Pociąg z Warszawy, pociąg z pomysłami, świeży, oryginalny, z niepowtarzalną
Weź mnie chodź tu podstać.
Dobrze, kolego.
O tutaj mi podstać, Grześku.
A dlaczego ja?
No podstać ty.
No ale ja jestem wyższy.
Nie.
No ja nie potrzebuję.
To masz.
Parka Permet na każdym rejonie HWDP. Ja tylko chcę żyć i zarabiać na chleb, a jebana menda chce inwigilować mnie. Kto się da kręcić, ten kręcony jest.
A.
Pokażę ci fajną zabawkę?
Dobra.
To jest granat.
Ale ty masz brudne oczy.
Czyste.
Nie.
A tylko mi je wydubiesz.
Daj ci wydubię.
Nie. Bo cię rzucę zabawką.
Ała. Auć.
No bo cię rzucę zabawką.
Ała, to było dla zabawy. No chyba będziemy kończyć na dzisiaj, nie kolego?
No, bo już mama mnie woła, żeby spać.
No, mnie mama już woła do... No. Muszę się uczyć.
No jeszcze jedną partyjkę zagrajmy. Taką.
No do... Ała. No dobra. No dobra. Dziękuję za... No chyba wam się trochę podobało, nie?
Uuu.
Może nie było to zadowalające, ale na pewno dobre, nie? No. Więc zapraszam do następnych odcinków porad. Patrzcie. Patrzcie na... Wstawiajcie komentarze. Nie będziemy się denerwować, jak skrytykujecie. Subskrypcje. Proszę. Do usłyszenia.